Siemaneczko, jestem Verrus, a to jest czwarty odcinek Minecrafta. Dzisiaj zbuduję szklarnię i chciałem wam coś pokazać, coś naprawdę... Tutaj jeszcze przerobiłem trochę na kolorowe i popatrzcie, śnieg! Z jakiej kurczę, nie wiadomo skąd on się tu wziął i no, naprawdę nie wiem. Tak więc trochę mnie to zdenerwowało. Jeszcze jest możliwość, że jak tu wyleję wodę, żeby tutaj sobie rosły te roślinki, to ona zamarznie. Nie wiem, jak tak się stanie, to będę musiał chyba coś zmontować, żeby to się po prostu nie zamarzała woda. A tutaj... Dobra, no to zaczynamy budować. Pierwszą część jakby wybuduję z wami, a resztę przyspieszę, żeby nie było nudno. Szklarnia będzie wyglądać mniej więcej tak. Ścianki będą zrobione z glass panel, a dach wiadomo ze szkła zwykłego, tego kwadratowego, że po prostu było wszystko w porządku. A szklarnia nie musi być jakaś taka nie wiadomo jak fajna, no nie? Po prostu aby spełniała swoje zadanie, czyli aby tam roślinki mogły sobie rosnąć. Dobra. I tutaj będzie się to tak prezentować. To jest raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że woda dosięgnie do tych roślin, które będą tutaj. Jeśli dosięgnie, to będzie wszystko w porządku, jeśli nie, to trzeba będzie coś wymyśleć. Ale póki co jest wszystko ok. Tak więc ja przyspieszę teraz nagranie. Widzimy się za moment.
Stop in my mind.
Stop in my mind.
Dobra, jesteśmy. Tak to wygląda. Moja szklarnia nie jest zbyt okazała, ale ona nie musi być okazała, ona ma spełniać swoje zadanie. Więc tak, teraz jeszcze chciałem tam pozasadzać mniej więcej jakieś roślinki. Jak mam wiaderko. Coś tam pozasadzać i no i to by było chyba tyle z tej szklarni. Może jeszcze coś zrobię dzisiaj. Zobaczymy. A jeszcze wam pewnie bym pokazał, jaki mam pomysł na moją kopalnię. Ale to zrobię za chwilę, jak już się uporam z tą szklarnią, ponieważ coś mi tu się nie podoba. No. Ale szklarnia już jest gotowa, przynajmniej w części i mi się podoba. To znaczy nie, że mi się podoba, tylko mi wystarczy do moich celów taka szklarnia. Bo ja nie mam zamiaru zwierząt, znaczy jeść chleba, tylko zwierzęta zapładniać. A więc tak jak mówiłem, ja nie mam zamiaru żywić się chlebem, tylko ja chcę wykorzystać zboże do zapładniania zwierząt, żeby mieć już te zwierzaki. A farmę, to znaczy hodowlę zwierząt też se zrobię.
I to chyba będzie taki z tych moich planów na razie tyle. Jeszcze kiedyś tam chciałem do tej góry zrobić dojazd jakiś taki ogarnięty. Tak, żeby tam coś też zacząć budować. Tylko jeszcze nie mam naprawdę pomysłu co. Ale kurczę, skoczyłem. Ale na razie jest dobrze, wszystko mi się podoba. A jeszcze tu wezmę. Popatrzcie, już rośnie. I tu jeszcze dam pół płytki, tak żeby można było sobie fajnie chodzić po wodzie i nie wpadało się tam. I teraz to, to co pewnie każdy chce wiedzieć, co jest najważniejsze. Kurwa, drzwi jeszcze nie zrobiłem. Pokażę wam, o co chodzi mi z tą kopalnią. A mianowicie muszę znaleźć jakieś miejsce, żeby tam zacząć kopać. Może gdzieś tu? Tylko potrzebuję jeszcze pewnie trochę narzędzi. Dobra. Żelazo. Wezmę, zrobię 2 kilofy żelazne. I pasowałoby mi drabinek trochę zrobić. To znaczy dużo drabinek, bo trochę nie wystarczy. Aj, co ja robię? Dobra, jak ja nie lubię tego klikania. No, trochę za dużo chyba zrobiłem tych patyków, ale one się zawsze przydadzą. Tak więc chyba nie wyjdzie mi to na złe, że ja sobie zrobię patyczków dużo. 30 jeszcze mało.
Dobra. Najwyżej zostanie. I tutaj ja robię zawsze takie coś. Małe pomieszczenie. Powiedzmy 3 na 3 na 3. 3 kratki sześcienne, że tak się wyrażę. I tak, kurczę, pochodni jeszcze zapomniałem wziąć. <laughs> Jak zwykle. Tak samo z tą szklarnią było. Wiecznie coś zapominam. Ale to całe ja. Tak więc przynajmniej jest wesoło. 5 jeszcze. Ale mam bałagan w ekwipunku. Tak. Dobra, wyjazd mi z tym i z tym. To mi nie jest potrzebne. Dobra. I tu będę kopał tak. Tak wiem, że się nie kopię pod sobą, ale kopię na dwie kratki dlatego, żebym właśnie wiedział. Jakby tu była na przykład lawa, to bym spadł jeszcze na tą kratkę. Więc bym nie zginął. I tak. I tutaj, jak już dokopię się do pozycji 12,6, y równa się 12,6, co to jest? To będę chciał, zacznę kopać na boki. O, czemu nie kopię drabinki? Dobra, tam kij z nią. <laughs> Kto by się przejmował drabinką? O, żelazo. Ładnie. Jaskinia. Dobra, ale ja tu chcę coś innego zrobić. Ja to żelazo zbiorę sobie później. Teraz mnie tu nie będzie denerwować. Dobra, to ja przyspieszę odcinek, żeby było widać, jak już się znajdę tam na tej wysokości. Więc widzimy się za moment.
Mă înnec în ochii tăi, la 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 lei, plânge lumea după ei, la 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 lei. Ești un înger pe pământ, despre tine cânt și zi și noapte, la la lei. Mă înnec în ochii tăi, la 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 lei, plânge lumea după ei, la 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 lei. Ești un înger pe pământ, Tine cânt și zi și noapte.
Okej, jestem już na właściwej głębokości. Ja tu dorobię drabinek kiedyś tam. Czemu tak się robi? Kurde. I teraz ja wam pokażę, jak ja zawsze to robiłem. Czyli jak szukałem diamentów. Tutaj sobie chciałem zrobić taki pokoik niewielki, abym mógł w nim sobie na przykład jakieś piece ustawić, czy coś, czy workbencha. I postanowiłem, że zawsze będę skopywał gravel, jak będę na takiej głębokości, bo <laughs> często tak miałem, że skopałem, a tu diament pod nim. Fajnie było jakby i teraz tak było, teraz tak mi się przytrafiło, w co wątpię, ale to jest szczegół. Wybaczcie, że nic nie mówię, ale się po prostu skupiam na kopaniu, żeby już skończyć to i iść do domu. To znaczy i robić, co miałem robić. O, redstone. Jak jest redstone, to i diamenty mogą być. Redstone się bardzo fajnie wydobywa, bo kiedyś było tak, że bardzo wolno, a teraz jest to przyspieszone o wiele i to jest, wydobywanie jest dużo wygodniejsze i przyjemniejsze. Już nie trzeba siedzieć nad jednym redstone'em przez parę minut, przez jakieś kilkanaście sekund, no nie? Tylko teraz bach, bach i już wydobyte. Coś tu dużo lawy jest wokół mnie. To może źle oznaczać. Przynajmniej będę miał flinta na zapalniczki.
A jeśli chcecie wiedzieć, czemu ja nie gram na polskim tłumaczeniu, to odpowiedź jest prosta. Ponieważ mi się nie podoba polska czcionka. Angielska jest o wiele lepsza, a ja się już przyzwyczaiłem do tego języka w Minecrafcie przynajmniej. I mi to nie sprawia problemu, że gram tak czy tak. Więc jeśli, nie wiem, jeśli wy lubicie polskie, to ja wam nic nie mogę do tego zarzucić, ale nie czepiajcie się. Każdy ma swoje zdanie. I tak. Dobra. Kij w tym gravel, ja to wykopię, jak skończę nagrywać. I teraz zrobię sobie taki tunel. To nie będzie długi tunel, tylko on jest po to, żeby wam pokazać. I teraz powiedzmy tutaj będę kopał znowu taki sam tunel. Tutaj raz, dwa, trzy i tutaj znowu taki sam, ponieważ jak kopię tu, to widzę tą ścianę, a jak kopię tu, widzę tą ścianę i ja się mniej okopię, a obie ściany będę miał jakby wizję na obie ściany, że ja będę wszystko widział dookoła. Więc to moim zdaniem to jest taki w miarę dobry sposób, ponieważ nie muszę się okopać jak głupi w poszukiwaniu diamentów, tylko po prostu wykopię 2 czy 3 tunele i znajdę jakiś diament. Oj. Ja zawsze kopię na głębokości 12,6. Ktoś mi powiedział, że tak jest lepiej. Nie wiem, wiem, że można znaleźć diamenty na innych wysokościach, ale ja się już tak przyzwyczaiłem i tak mi jest dobrze z tym. No i to by był chyba koniec już tego odcinka. Myślę, że się podobało. Jeśli się podobało, to kliknij łapę w górę. Jeśli nie, to daj komentarz, oceń, co jest źle. A jeśli masz jakieś sugestie odnośnie czegokolwiek, to chętnie ich wysłucham. Ja jestem otwarty na propozycje. I to by było chyba na tyle, tak więc kłaniam się, jestem Verrus, na razie.